Salomon coraz śmielej poczyna sobie na rynku butów do biegania po twardych nawierzchniach, a ich najnowsza propozycja wydaje się być tego doskonałym przykładem. To moje pierwsze wrażenia z biegania w butach Salomon Aero Glide 3. Aero Glide 3 to buty z maksymalną amortyzacją przeznaczone do codziennych treningów, wyglądają masywnie, ale pierwsze, co uderza po ich założeniu, to zaskakująca lekkość. 265 gramów w moim rozmiarze 45 1/3 to naprawdę świetny wynik. A jak było na pierwszym treningu? Zrobiłem w sumie 12 km, w tym 10 20-sekundowych przebieżek. Na spokojnym tempie było przyjemnie, lekko, choć też miałem początkowo wrażenie, że pianka Energy Foam Evo nie do końca daje mi taką miękkość, jakiej oczekiwałem. Z każdym kolejnym kilometrem jednak sytuacja się polepszała i jak już doszedłem do przebieżek, to nie miałem na co narzekać. Same przebieżki też pokazały lekki pazur Aero Glide 3. Wybicie było zaskakująco dynamiczne i przyjemne. Na pewno sprawdzę to jeszcze na trochę dłuższych interwałach, no ale pierwsze wrażenie było tutaj zdecydowanie pozytywne. Nie mogę się już doczekać dalszych testów. Pełna recenzja butów Salomon Aero Glide 3 pojawi się za jakiś czas, także zaobserwuj mój profil, żeby być na bieżąco.